Yy, Duczek Piąty i nagrywamy FNAFa dwa. Yy, no i sprawy wyglądają takie trochę. Yy, wiem, że w ostatnim filmiku niestety nie przeszłem trzeciej nocy, ale w tym filmiku postaram się...
Przeszłeś.
Co?
Przeszłeś.
Yy, dobra, w tym filmiku postaram się przejść tą noc. Oczywiście Foxy, bo czemu nie? Foxy, wiem, że ten tam jesteś. Foxy, Foxy, Foxy. Może nie to. Co tam jest, co tam jest, co tam jest?
Przeszłem!
Przeszłeś?
Jest czwarty level!
E, to, co przed chwilą powiedziałem do e, gameplaya, e, to ten, to... Nie, po prostu nie słuchaj. Po prostu możecie to przewinąć.
Tego nie było w scenariuszu.
Właśnie. Tutaj sobie. Yy, dobra. Co tam jest, Foxy? Wiem, że ty tam jesteś. Lub Chica. Najwyraźniej Foxy.
Ale mechanika.
Foxy i Bonnie, siema. Ech. Co ja z tobą mam, Foxy? Czemu, czemu tu tak często tutaj przychodzisz? Przecież ty mnie nie kochasz i ja ciebie nie kocham. Cię wręcz nienawidzę. Chica... O nie, Oldek. Muszę lepiej założyć maskę. Yy, dobra. Będę teraz mało gadał, bo muszę się skupić. Co tam jest? Foxy! Eee, ja cię nie lubię. A może dlatego tutaj przychodzisz, że cię wyzywam?
Fox, idź stąd, bardzo cię proszę. Foxy, idź. Co tam jest? Patrz, co to jest. Fox, idź stąd. Wiem, ja bardzo lubię Bonniego, ale... O, to jeszcze Bonnie. Dobra, mam dwóch Bonnie na parterze. Jeden to, jeden to i drugi Old. Foxy, jak ty mnie wkurzasz. Ten film trwa już cztery minuty.
Jakby nie wiedzieli, no. On trwa więcej. Dłużej już.
Wiem, mam dopiero trzecią A M. Nie, Foxy, a tylko Old Bonnie. Chica! Będzie jumpscare? Bo nie było, bo nie było. Dobra, mamy czwartą A M. Na razie dobrze nam się powodzi. O, tutaj najlepiej. O, nikt! Nareszcie święta chwila. Nikogo nie ma w korytarzu. Znowu Foxy lub Freddy. Foxy. Eee. Foxy, wiesz? Ja cię nie lubię. Balon nie przywołuj yy, ten. Tego, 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 tego. Za późno! Jumpscare Chiki. Ale Freddy, co mi zrobi? Balloon Boy. Gdzie tykolwiek jesteś, nie przywołuj Foxy'ego, please.
E, może nam się uda przejść tą trzecią noc. Tak! Można powiedzieć, że uda nam się przejść. Redis, jak za późno! Ech, boję się, boję się. Do widzenia! Do widzenia i cześć!